Dzień dobry, witam wszystkich z Islandii. E, dzisiaj zapraszam Was na nowy vlog. Już któryś vlog z kolei zaczynam z samochodu. Nie miejcie mi tego za złe, po prostu, po prostu nagrywam vlogi w te bardziej ciekawe z nudnych dni e, w naszym życiu. E, I po prostu zawsze wtedy gdzieś jadę. A że teraz mieszkamy w mieście i to nie jest, wiecie, pięć minut na nogach do sklepu, no to zazwyczaj mam czas, żeby sobie do Was pogadać właśnie tutaj w samochodzie. Ja mam jakąś godzinę do momentu, gdy muszę odebrać chłopców, bo wcześniej składałam dla Was vloga. I zawożąc chłopców do przedszkola obiecałam im, że kupimy dzisiaj dynię. Problem jest taki, że ja byłam w kilku sklepach przez ostatnie tygodnie i nigdzie żadnych dyni nie widziałam. One zazwyczaj tam, gdzie mieszkaliśmy, były w bonusie, ale to był jeden, jedyny supermarket, który mieliśmy. No jeden z dwóch, no ale wiecie, nie przesadzajmy. No i teraz nie mam pojęcia, gdzie znaleźć dynię. Pomyślałam też, że zamiast być zdana na to, jakie kwiatki są w supermarkecie, podjadę dziś do kwiaciarni i zobaczę, czy mają tam jakieś ładne kwiatuszki. Mam ochotę na jakiś pomarańcz, rudy kolor. E, może pani mi jakiś ładny bukiecik złoży. A teraz idę po kawę, także chodźcie ze mną. Moja kawka na dziś, pumpkin spice latte. Jakoś ostatnio lubuję się w tych rozgrzewających smakach. No i też w końcu przestałam sobie odmawiać e, picia czegoś słodkiego. Tylko dlatego, że ma to kalorie lub wybije mnie z ketozy. Także brawa dla mnie. Tak sobie do Was pogadam, bo jeszcze się trochę wstydzę mówić do kamery z podniesioną ręką. Przyszłam do bonusa w poszukiwaniu dyń i jakichś kwiatków, bo jednak w takiej kwiaciarni nic nie ma. Także trzymajcie za mnie kciuki, bo chłopcy chyba mnie zabiją, jak nie przyniosę im dzisiaj dyni. Nie uwierzycie, ale znalazłam dynię w bonusie. E, tam jest jeszcze druga skrzyneczka. <laughs> Są! Więc wezmę trzy albo cztery, zobaczymy.
Zaraz muszę odebrać chłopców, ale zanim to zrobię, to wniosę dynię do domu, bo, bo w bagażniku jest bardzo ciepło i wydaje mi się, że lepiej byłoby je zostawić w chłodniejszym miejscu, żeby nam się tak szybko nie e, popsuło. A poza tym teraz jedziemy na tenisa, więc lepiej będzie, e, żeby chłopcy mieli niespodziankę w domu, jak przyjdziemy, że jednak udało mi się kupić te dynie, także wnoszę je do domu. Och, w ogóle jakbyście się zastanawiali, ile kosztuje taka dynia, to, to na Paragonie było napisane, że z, y, kilogram chyba kosztuje trzysta pięćdziesiąt koron i ja za taką dynię zapłaciłam tak średnio tysiąc siedemset koron. Popatrzcie, jak jest zimno, nie wiem, czy to widzicie. Nie zobaczycie. I do tego znalazłam takie piękne kwiatuszki. Będzie pięknie. Um, excuse me, mister, who's gonna take all those out of the car? <laughs> Monkey? Who's gonna take it?
My top.
Oh, I'm not taking it. What is this?
Oh, oh, and then my egg. No.
Let's keep it down. Are you excited?
We're moving it.
Yeah, are you excited?
Mommy.
Are we gonna carve pumpkins?
Yeah.
Yes, Halloween!
Okay. Hey! Oh no!
You're moving for
We have So we have a big, big old problem. So we have to keep this down.
I didn't Idea.
You.
I saw it somewhere on the internet that you can use this as ice.
Ice.
Yeah, for the pumpkin.
Okay, let me get the top.
I, I'm gonna show you how I'm gonna do it, okay? And then you can decide if it's cool. You take pumpkin and you take this and then you take a hammer.
Okay.
Let's check if it's gonna work.
Look at mine.
Look at the cuties!
Is that one mine?
Nasze dynie są już gotowe i czytałam w internecie, że aby je zabezpieczyć od pleśni i też żeby dłużej nam służyły, no bo w sumie do Halloween mamy trzy tygodnie, to powinniśmy wszystkie te miejsca, w których chcieliśmy, nasmarować wazeliną. Więc ja dzisiaj w sklepie kupiłam taką zwykłą wazelinę i po prostu nasmaruję te wszystkie krawędzie. Na zewnątrz jest tak zimno. Joguś skończył swoją dynię, ale Helgi się poddał. Nie dziwię mu się, bo nie miał rękawiczek. Kupiłam ciasto francuskie parówki i chłopcy na kolację będą mieli pigs in blankets. Good. Joguś, can you move your cover? Good job.
Oh my Jesus Christ!
Hmm? Chłopcy właśnie jedzą kolację i oglądamy film Coco. Pomyślałam, że taki fajny klimacik nam zrobię, jeżeli odpalę nasze dynie. I zazwyczaj do takich dyń co roku kupowaliśmy takie małe podgrzewacze tea lighty, ale jak byłam w bonusie, to sobie pomyślałam, że to jest strasznie duża strata pieniędzy, dlatego że um, te tea lighty są pakowane tam po trzydzieści czy po ileś w opakowaniu, a my tego po prostu nigdy nie zużywamy, no i później się tak walają. I właśnie przypomniałam sobie, że jak byłam ostatnio w Ikei, to kupiłam takie malutkie świeczki. One starczają na dwanaście godzin, ja je często kładę na parapecie.
I pomyślałam, że po prostu zamiast tea lightów włożę takie świeczusie. One dodatkowo jeszcze mają taki fajny słoiczek, on daje przepiękną poświatę. Także zobaczymy, jak będzie to wyglądało.